Bielawska Grupa Motosport wraz z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Bielawie serdecznie zapraszają na dwudniowy pierwszy rajd Bielawa, który odbędzie się w dniach 15-16 sierpnia.
Będzie to impreza o szczebel wyżej niż do tej pory organizowaliśmy, czyli nie KJS, a rajd. Różni się tym, że samochody są bardziej profesjonalnie przygotowane już do sportu, nie może przyjechać każdy z ulicy, tak jak było wcześniej w KJS-ach. Praktycznie wszystkie zgody już mamy, impreza na pewno się odbędzie. Organizujemy ją razem wspólnie z OSiR-em Bielawa, przy współpracy też innych miast, miasta Pieszyce, Piława Górna. Wszystko już jest. Zapraszamy wszystkich kibiców, jak i zawodników też. Zapisy już od jakiegoś czasu są. Praktycznie mamy komplet załóg, które możemy dopuścić, ale jeszcze jakieś miejsca się znajdują. No, mamy nadzieję, że dopisze nam pogoda podczas całych zawodów, bo to jest ważne, żeby mogli przyjechać kibice, pooglądać.
Pierwszego dnia zaplanowane jest zapoznanie się z trasą, a w godzinach popołudniowych odbędzie się prolog w Pieszycach o długości 4 km 300 metrów.
W sobotę 15 sierpnia pierwszy odcinek będzie zlokalizowany w Pieszycach. To będzie końcówka ulicy Świdnickiej do ronda na strefę, potem w kierunku Bratoszowa, no i powracamy do ronda z powrotem, gdzie będzie po prostu zlokalizowana meta. Drugi dzień rajdu, czyli 16 sierpień, to jest dokładnie pierwszy odcinek Bielawa Kietlice, poprzez rondo tutaj koło cmentarza w górę. Bardzo fajne zlokalizowane miejsce. Drugi odcinek to jest Girów-Kośmin, może krótszy, ciutki odcinek, ale też bardzo zaawansowany dla kierowców. Trzeci odcinek to jest Piława Górna Owiesno, to jest droga, która była zamknięta przez kilka lat, ale po prostu została przywrócona do ruchu drogowego, no i dostaliśmy taką możliwość, żeby zorganizować tam odcinek specjalny.
Tu z jednej strony informujemy wszystkich mieszkańców, że taki rajd będzie się odbywał, ale czy wcześniej będziecie wywieszali jakieś informacje dotyczące zamknięcia tych dróg?
Tak, na tydzień do półtora wcześniej planujemy właśnie informacje w lokalnych mediach, jak i osobiście będziemy jeździli i rozmawiali z mieszkańcami, informując ich o tej imprezie.
Informujemy, że biuro rajdu będzie mieściło się w budynku basenu na pierwszym piętrze. Auta biorące udział muszą posiadać klatki. W imieniu organizatorów zapraszamy do wzięcia udziału, jak i kibicowania.